Firma WIKĘD to nowoczesny zakład produkcyjny mieszczący się w Luzinie w powiecie wejherowskim, w północnej części Polski. To przede wszystkim ponad czterysta pracowników, ludzi zaangażowanych, ludzi z pasją, ludzi myślących nietuzinkowo, myślących niecodziennie, którzy codzienną pasją zarażają innych, tworząc właśnie te innowacyjne pomysły, piękne wzory, ciekawe kolory i te nowoczesne technologie, które chcemy pokazywać swoim klientom. Tworząc nowe produkty, myślimy przede wszystkim o naszych klientach. Robimy to z myślą o oczekiwaniach, o potrzebach naszych odbiorców. Podążamy za oczekiwaniami, za modą, za całym rynkiem, rynkiem stolarki otworowej, za oczywiście kolorystyką, oczywiście za nowoczesnym wzornictwem, za nowoczesną technologią, która tak naprawdę wkracza w nasze życie z ka- ka- każdego dnia coraz, coraz bardziej. Pod koniec ubiegłego roku wprowadziliśmy program partnerski Lider. Program ten to program dla mm, profesjonalistów branży, dla naszych partnerów handlowych, którzy chcą razem z nami budować markę, siłę marki WIKĘD. To program, w którym pozycjonujemy poprzez nadawanie odpowiednich statusów Silver, Gold oraz Platinum naszym partnerom handlowym.